Witajcie serdecznie, z tej strony Bear. Tym razem zagramy w Blaze i Mega Maszyny Odlot. Czyli tak, steruję sobie myszką. Aha, czyli tak, mamy przenieść tutaj skrzydło. Jest, udało się część samolotu złożyć, ale teraz trzeba wybrać kolejny element. Dziób. Tak. Jest. Został złożony samolot. Możemy przejść do kolejnego etapu. Aha, czyli jeszcze jednak nie. Dobra, kolejny samolot. O, tak. Trzeci etap. Aha, teraz już coraz więcej mamy do składania. Dobra. O, w ten sposób. Tutaj damy skrzydło. Tu szybkę, żeby za bardzo nie wiało. Silniczek odrzutowy. No i oczywiście tutaj z przodu dziób. I złożyliśmy samolot. Zaliczone wszystkie zadania. I co teraz będziemy robić? Co nas czeka? Odliczanie i co? I będzie leciał, czy nie będzie? Dobrze złożyliśmy? Chyba tak, bo poleciał, więc myślę, że jest ok. Czyli tak, zadanie wykonane. Samolot został złożony. Jak widać, możemy wybrać też inne pojazdy. Może tutaj ten taki statek, jakiś kosmiczny. Czy nie, to jest baza. Dobra, to jest kształty, tak? Czyli to, co się pojawia w tym dymku, musimy wskazać właśnie spośród tutaj innych figur. Wtedy nasz statek kosmiczny się przenosi dalej. Ok. Teraz trójkąt. Przenosimy się coraz dalej. Pierwsze zadanie zostało wykonane. Dobra, to teraz zobaczymy, co będzie w drugim. Czyli wszystko to samo, tylko tym razem jeszcze dochodzą dwie figury, a nie jedna, czyli musimy jeszcze zachować odpowiednią kolejność. Dobra. Tym razem tak, trójkącik i kwadrat. Dobra, jeszcze to. I chyba już meta, tak? Tak, meta. Zrobiliśmy poprawnie kolejne zadanie. Teraz jeszcze zostało trzecie, ostatnie.
Teraz są już trzy figury. Tak i tak. Dobra. Nasz statek leci dalej. No taka ciekawa gra w sumie właśnie, żeby dla dzieci, żeby się dowiedziały, jak tutaj właśnie ten figury wyglądają. Dobra, tak i tak. I mamy metę. I zadanie wykonane w całości. O to chodziło. No tutaj właśnie leci sobie statek gdzieś dalej. Wszystko ok. Dobra, jest i trzecie zadanie takie. Co tym razem musimy zrobić? Umieścić satelitę w kosmosie, tak? Ok. Zdaje się, że mamy tutaj pasujące rzeczy umieścić. No, na przykład statek tutaj nie będzie pasował. Chociaż dziwne, ale pasuje. <laughs> Dobra, co my tu mamy jeszcze? I pełno tutaj damy planet. I co? Czyli tutaj właściwie nie ma czegoś takiego, że musimy jakieś odpowiednie rzeczy zamieścić, tylko możemy dowolne, co nam się podoba i gdzie nam się podoba. Możemy również usunąć, tylko że wszystkie, myślałem, że pojedynczo, no ale dobra. Okej, tu damy sobie planetę jedną, tu drugą. No nie, no ciasta to nie. Jakiegoś tu kolejna. Co my tu jeszcze mamy? Satelitę damy, a co? Tu jeszcze jedna planeta. Pełno planet.
I to by było na tyle. Tu zdaje się nie ma jakiegoś konkretnego zakończenia. Tylko możemy sobie właśnie zmieniać jak tylko chcemy i kiedy chcemy, jak długo chcemy. Także to właściwie tyle. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę, komentujcie, udostępniajcie i do usłyszenia następnym razem. Cześć!